Od niedawna Ania Mucha rozpoczęła współpracę z Oriflame i część kosmetyków. Od niedawna Ania Mucha rozpoczęła współpracę z Oriflame. Wybrała ona kilka kosmetyków z naszej oferty, które promuje swoją twarzą, swoją marką. Rozpoczęło się od wody Power Woman, która pojawiła się właśnie w katalogu numer 9. Woda w pięknym, ciemnym opakowaniu. Już taki flakon mówi nam o tym, że jest to zapach z charakterem, bardzo intensywny, długo utrzymuje się. Jest to woda toaletowa. Mi osobiście bardzo, ale to bardzo taki zapach się podoba, odpowiada. Rewelacyjny na wieczorne wyjścia, na eleganckie kolacje. Naprawdę dla kobiety, która wie, czego chce. Następną rzeczą, która się pojawiła z Anią Muchą, jest Studio Arts tusz do kresek. Tusz do kresek jest on w takiej właśnie formie, żel w słoiczku, do tego był jeszcze pędzelek, który zgubiłam. Do mnie ten kosmetyk osobiście nie przemawia. Bardzo niewygodnie mi się maluje kreski, nie ma takiego efektu, jak ja oczekiwałam, mega czarnego efektu. No nie, to nie jest dla mnie. Może są osoby, które są zadowolone z tego, proszę bardzo. Za to po prostu jestem zakochana, tak samo jak moje klientki w kremie BB, który Ania Mucha również promowała. Pięknie kryje, nawilża, rewelacyjny dla kobiet, które lubią szybki taki efekt właśnie z pokrycia, z ukrycia wszelkich niedoskonałości na twarzy, ale żeby nie było widać, że jest coś na twarzy nałożone, że jest kosmetyk, filtr 30, naprawdę mega, mega rewelacyjny kosmetyk na cały rok, bardzo, bardzo polecam. I też jestem mega zadowolona z tuszu, który się pojawił teraz w katalogu numer 13. Jeszcze do końca katalogu numer 13, kupując ten tusz, bierzemy udział w loterii. Co takiego wyjątkowego jest w tym tuszu? Niesamowicie podkreśla rzęsy. Ma bardzo taką szczoteczkę innowacyjną, jak zalotka. O, właśnie tak widać najlepiej. Tuszując rzęsy, pięknie je podkręcamy właśnie dzięki tej szczoteczce. Niesamowity efekt. Rzęsy pogrubione, podkręcone, wydłużone, super. A więc tak pokrótce, szybciutko kosmetyki, które wybrała Ania Mucha, ja wytestowałam i szczera recenzja.